Butem w mordę, z tej strony Klawek. Dzisiaj Klavival. No jak wiecie po tytule. Co będziemy robić? Właściwie zapomniałem, co będziemy robić. Zanim za chwilę coś wymyślę. Miałem na początku wymyśleć wcześniej, tak czy siak. O co chodzi i dlaczego jestem zamknięty w dziurze. Już wam wszystko opowiadam, przy okazji wydostając się stąd. Ogólnie historia wygląda mniej więcej tak. Ostatnio jak nagrywałem Klavival, to sprawdzałem sobie, wiecie, czy odcinek wygląda dobrze, czy nie zrobiłem jakiegoś błędu przy nagrywaniu. No wiecie, takie podstawowe rzeczy, no przecież odcinek nie może wyglądać na przykład tak, że no nie wiem, że... No nieważne zresztą. A! O Jezu, szkieletor! Dajcie mi chwilę, bo... A! Czekaj, co? Dobra. Stało się podobnie, ale czekajcie. Ja pieprzę. O, tam jest wioska. Ja tak właśnie zginąłem, chyba po raz pierwszy. Więc pierwszy zgon, Guten Morgen. Ale ogólnie, wiecie, ja sobie sprawdzam tam, czy wszystko jest na pewno dobrze i nagle słyszę jakby strzelanie. I myślę sobie, że no cóż, najwyraźniej przy filmiku musiał do mnie strzelać szkielet, a ja nawet tego nie słyszałem. I się tak z tego śmiałem, po czym stwierdziłem, nie no, ale no musiał, przecież słyszę nawet jak tracę HP, coś tu jest nie tak. No i okazało się, że zapomniałem włączyć gry. Cały czas strzelał do mnie szkielet. Jak to ogarnąłem, to oczywiście jak najszybciej włączam grę. W tym momencie właśnie wybuchł creeper i ogólnie to chciałam pójść spać. Miałem w ekwipunku łóżko jeszcze nawet. No ale po prostu było napisane, że dookoła są potwory, nie możesz teraz spać. Więc po prostu wkopałem się do dziury i zadziałało. Dobra, czy ja teraz chyba jakieś tam itemki straciłem? No to nie za przyjemnie, przyznam. Widzicie, start odcinka i już zginęliśmy. W ogóle zginęliśmy obok naszego domu. Dobrze, że nie wysadził nam domu. Nie, ale dużo rzeczy nam zostało. Chyba za wiele nie straciliśmy. O, już mi się przypomniało, co dzisiaj robimy. Dzisiaj robimy kopalniozę. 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 I tak, Dajcie mi chwileczkę. Taki mniej więcej obszar roboczy potrzebujemy tutaj. I już Wam mówię, co robimy. Robimy kopalnię, ale taką, wiecie, taką ekskluzyw kopalnię, taką ładną. Teraz tutaj wszystko wykopiemy do momentu stone'a. Nie wiem, po co zbieram tą ziemię, skoro i tak ją wyrzucę. I tu już mamy stone, ale wykopię całą ziemię. O. Proszę bardzo. Chociaż może tą ziemię wykorzystam. Tak czy siak, na pewno za chwilę zrobimy tu wejście, ale wszystko po kolei. Teraz ogarnąłem, że tu powinna być ziemia. Właściwie mam tyle ziemi, że stwierdziłem, że zakleję już te dziury, które zrobił Creeper, więc... I od razu tu jakoś przytulniej. I ostatni bloczek i lecimy do spania, bo już villagerzy też zakładał. Ej! Panie Wiśniaku, wywalać z mojego łóżka. Ej, ej. Powiedziałem coś. Nie ma. Nie dla psa kiełbasa. O. Tak się załatwia interesy. Dobra, lecę dalej kopać. Ej, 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 ej. Chłopaki, utknąłem. Ja wiem, że ja was wyzywam, ale pomocy. A nie, dobra, mogę wejść. Pani nam w szkole mówiła, że jak nie będziemy się uczyć, to będziemy rowy kopać. Ale że w Minecrafcie? W ogóle ja tu już wykopałem pełno miejsca, a mieliśmy zrobić inną ważną rzecz. Czyli, wiecie, takie ładne obudowanie. Bo stwierdziłem, że zrobimy, że jesteśmy kulturalni, że jesteśmy tacy super perfekt, więc musimy mieć ładną kopalnię. Wycinka lasów. Tak wygląda pierwowzór. Proszę bardzo. W mojej głowie wyglądało to lepiej. Żeby nie psuć mi nastroju, że poświęciłem pełno czasu na zrobienie czegoś, co nie wygląda ładnie, powiedzmy, że to jednak wygląda ładnie. Dróżka już jest naprawiona, ładna, piękna. Posłuchajcie, wpadłem na genialny pomysł. Nie ma pochodni, nie mam węgla, znaczy mam tylko dwa, więc będę kraść pochodnie z domów. No, kto bogatemu zabroni? Mariusz, wychodź z tego łóżka. No, no, super, jeszcze tam wejdź. Powiedziałem coś. No. Walą ci? A, to działa na takiej zasadzie. Trzeba ich walnąć, żeby sobie poszli.
Czy ja czegoś właśnie nie powiedziałem? O! I od razu pięknie. Posłuchajcie, mam poważny problem. Lunatykuję, po czym budzę się w skrzyni. Wracamy do mojego genialnego planu kradnięcia pochodni z domów villagerów. O nie, tam się respią zombiaki. Przed chwilą wyszły. Ja was bardzo przepraszam, ale jestem na tyle nubkowaty, że nie potrafię pokonać zombiaków. Więc będę uciekać w ich tempie od nich. <gasps> Czy ty mnie właśnie chcesz zabić, Mietka? O nie. O nie. No, jakieś pytanie. Nie. No super. Nie, jak ty atakujesz Mietka. No, chodź, chodź, chodź. Chcesz na solo? Zaatakowałeś mi Mietka. Nie zaatakuję ciebie. A, już zginął. Powiedzcie, że nie tylko ja nadaję villagerom dziwne nazwy. W sensie imiona. Dobra wiadomość, kopię się i mamy wungiel. Lecę craftować kilof, bo ten nasz obecny <clears throat> no, nie jest nim za dobrze. Dobra, teraz mnie posłuchajcie. Robimy dużo, dużo. Tyle mi wystarczy zdecydowanie schodków. Dlatego, że w naszej kopalni stwierdziłem, że dlatego, bo to jest elegancka, luksusowa kopalnia, damy po prostu schody. No bo czemu nie dać takich przepięknych, słodziaśnych schodów? Więc dodajemy teraz schody i lecimy po drugą porcję, bo nie starczyło. Czekaj. Ja nie mogę. Dobra, dajcie mi chwilę. Dobra, lecimy dorobić schodki. No, ogólnie to będę musiał kopać na 3 bloki, bo wiecie, no to tak słabo działa. Chociaż właściwie... Dobra, mamy już 8 minut, więc myślę, że mogę zakończyć ten odcinek. Dokończymy kopalnię w kolejnym odcinku, ale musimy zrobić wreszcie jakieś... Musimy się zacząć kopać, bo to jest rzecz, której nie robimy, a powinniśmy zrobić, żeby zdobyć podstawowe materiały, więc bye!